Dzień dobry, z tej strony Bartek z kanału Polska Przyroda. W dzisiejszym odcinku będziemy robić e, pojemnik do budki. Tu już mam przygotowane e, pudełko z margaryny, w tym przypadku jest to smakowita. Wbiłem tu dwa gwoździe. Popatrzcie sobie jak. No i mam jeszcze młotek, żeby je przybić. Także chodźmy do karmnika. Może zróbmy co trzeba przygotować.
Czekaj, tu moje koty.
Już. Każdy po trochu. Żeby nie było, że ciągle jeden, nie? Teraz ten.
Nie no.
Potem jest wyżej.
To się tak nie da. O.
Jeszcze troszkę.
No właśnie.
No i jest. Trochę wysoko, ale tak dałem gwoździe i mocniej nie da się wbić, bo nasza ta się psuje, ale będzie.
No i oczywiście, skoro mamy e, pojemnik na zboże, na inne rzeczy, gdzie się dokarmia, no to trzeba go napełnić. Trochę sypać nie umiem, ale ja zawsze tak robię. Tu. Trochę tak krzywowato, ale o. Będzie. Może. O. Podnieść to teraz. No i dobra. A jeszcze trochę im sypnę, będą miały dużo. No i dobra. Zobaczymy, zobaczmy jak to wygląda. Jest. Tu będę musiał coś jeszcze podłożyć dla wyrównania tego. Bo pszenica nam się może wysypać, jak przyleci taka typowa sójka, to się może wysypać. A tu to, nie wiem czy mówiłem w tej butelce, to jakby kot chciał złapać, to ptaszek i wleci na sam dół, bo budka jest duża, głęboka, także się nie ma co martwić. Zaraz jeszcze tu coś podłożę.
Jak znajdę, jak nie, to nie. Ale póki co jest tak. No i znalazłem taką sypkę, to tu podłożyłem, żeby było w miarę równo, no i wygląda to trochę lepiej niż przedtem. Tak krzywo było, teraz jest w miarę prosto. Jak na mnie. <laughs> Zapraszam również do subskrybowania, lajkowania. Możecie napisać komentarz. Jak nie chcecie, to nie. Mi na tym nie zależy, mówiłem już. Ale jak ktoś chce, to niech napisze. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że film się spodobał. I... I ten. Zapraszam również do Trzydziecha Team. On też robi takie filmy, jak ja, że coś buduje. Niekoniecznie buduje, ale też takie robi, że coś robi. Także też możecie wpaść do Trzydziecha Team, pooglądać te filmy. On nagrywa filmy o rolnictwie, ja o przyrodzie. Jest to mój brat i tak czasem razem coś nakręcimy. Na jego kanale, na moim. No i tak to będzie.